Animatorzy sztuki przekonują, że sztukę można uprawiać nie tylko pomimo pandemii, ale właśnie dzięki sztuce z pandemią można walczyć. Tak przynajmniej dzieje się w Szamotułach, o czym więcej teraz powie Paulina Królak.
D D M. Dystans, dezynfekcja, maseczka. To hasło, które ostatnio bardzo często słyszymy. Szamotulski Ośrodek Kultury wpadł na świetny pomysł i wprowadził artystyczną profilaktykę koronawirusa. Ale więcej o tym opowie już teraz mój i Państwa gość, pan Piotr Michalak, dyrektor Szamotulskiego Ośrodka Kultury. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Proszę nam troszeczkę więcej opowiedzieć o tej akcji.
Zawsze nam zależy, aby Szamotulski Ośrodek Kultury był bliski też sprawom społecznym, które się dzieją w powiecie szamotulskim, w mieście i gminie Szamotuły. Stąd pomysł, aby dotrzeć do mieszkańców z ważnym przekazem. Pomyślałem, no, sztuka ulicy jest bardzo, bardzo blisko ludzi. To nie jest sztuka, którą trzeba iść w galerii czy w muzeum zobaczyć, dlatego postaraliśmy się, aby ta sztuka ulicy była bardzo użyteczna w tym przypadku i stwierdziliśmy, że zakomunikujemy ludziom, że bardzo ważne jest teraz, aby trzymali dystans, aby zwracali uwagę na wszystkie <clears throat> zasady związane z tym reżimem sanitarnym i tak naprawdę z naszym zdrowiem. Stąd pomysł i moja propozycja do dwóch świetnych artystów, aby wykonali projekty graffiti, które następnie pomalowaliśmy na chodnikach w mieście i gminie. Chcieliśmy, aby ludzie, którzy w, w, w tym biegu codziennym po pierwsze zwrócili uwagę na coś ciekawego, na sztukę i może się też dzięki temu uśmiechnęli w tych niełatwych czasach, ale też myślę, że jak już spojrzą i zobaczą, że to jest ciekawy malunek, to przy okazji zostanie im gdzieś w głowach ten ważny komunikat i, i to był nasz główny cel.
Jak długo już trwa ta profilaktyka?
Jak tylko się pojawił problem z koronawirusem, czyli od wiosny, wtedy wymyśliliśmy taką akcję profilaktycznych plakatów, gdzie zwracaliśmy się do seniorów, przypomnieliśmy o noszeniach, o noszeniu maseczki i te świetne plakaty wykonywał nasz grafik Damian, Damian Kłaczkiewicz. I wtedy przez kilka miesięcy w mieście eksponowaliśmy te plakaty. A teraz graffiti realizujemy od, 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 od momentu tego wzrostu zakażeń, zachorowań, czyli od września. I chcemy, chcemy tę akcję by rozszerzać na, na całe miasto. Już nawet zresztą mamy pytania z innych miast, z powiatu szamotulskiego, czy tam też byśmy tego nie zrobili, bo widocznie ludziom się to podoba. Zresztą sami widzimy reakcję.
Bardzo dziękuję za rozmowę, a Państwa zachęcam do pozostania z nami, ponieważ już przy naszym kolejnym spotkaniu sprawdzimy, co o tej akcji sądzą sami mieszkańcy Szamotuł.
A ja zapraszam teraz Państwa do Szamotuł, gdzie Paulina Królak pytała przechodniów o to, co myślą o akcji Szamotulskiego Ośrodka Kultury, która to akcja polega na, powiedziałbym, artystycznej profilaktyce koronawirusa. Tamtejsi artyści swoimi malunkami, takim specjalnym graffiti, namawiają do odpowiedzialnego zachowania się podczas epidemii.
Co pani sądzi o tej akcji?
Uważam, że jest to fajna inicjatywa, bardzo jest kolorowo i pomocna dla dzieci. Korzystamy z tego jako mieszkańcy.
I zachowujecie dystans.
Tak.
Bardzo dobre zachowanie odległości, noszenie maseczek i nie grupowanie się.
Bardzo pozytywna. Dobrze, młodzież tak się angażuje i chce tutaj wspierać tą, tą ideę. No, musimy jednak trzymać dystans, żeby czuć się bezpieczniej. Także jak najbardziej popieram.
Jak sami Państwo widzą, artystyczna profilaktyka koronawirusa cieszy się pozytywną opinią wśród mieszkańców. A ze mną już moi kolejni goście, Bart Sucharski i Damian Kłaczkiewicz. Witam Was serdecznie.
Witamy.
Co Wy jako artyści osobiście sądzicie o tej akcji?
No osobiście uważam, że jak każda akcja, to ta uważam, że jest doskonała, bo przedstawia i obrazuje problem, jaki nas dotyczy. Przez to zwracamy i uwrażliwiamy ludzi, co uważam jest tylko na plus.
Jak wyglądały przygotowania do tej akcji?
A więc przede wszystkim e, chodziliśmy po mieście i szukaliśmy miejsc, w których można by było przeprowadzić e, nasze działania. W związku z tym, że jest to akcja, która na celu ma e, jakby pokazywanie ludziom problemu e, koronawirusa i zbytniego zbliżania się do siebie, były to miejsca takie jak szkoła, e, czy też rynek, e, inne miejsca użyteczności publicznej, e, gdzie w większej ilości e, skupiają się ludzie. Inną sprawą było oczywiście przygotowanie się techniczne, więc wybranie jak gdyby motywów, które przyciągną uwagę potencjalnego odbiorcy z jednej strony, a z drugiej będą poruszały ten właśnie problem.
Czy możecie teraz na koniec dla widzów programu Witaj Wielkopolsko namalować takie uliczne arcydzieło?
Oczywiście spróbujemy.
Z czystą przyjemnością.
Dzieło uliczne gotowe. Drodzy Państwo, dbajmy o siebie, nośmy maseczki, dezynfekujmy ręce i oczywiście pamiętajmy o zachowaniu dystansu społecznego.